No zobaczymy, czy ten puści flarę. Która to godzina w ogóle jest, nie sprawdzę. Jest flara, jest flara piękna. Wow. Warto było czekać, dwudziesta pierwsza czternaście. Akurat patrzyłem, szukałem telefonu. Ale fajnie. Ale udało się zarejestrować. Chyba posiedzę jeszcze chwilkę tutaj. Nie skrzypić mi tam. dwudziesta pierwsza czternaście. Żeby jeszcze jakiś leciał. Leciała jakaś starlinka. Starlinek. To na pewno puściłby jeszcze flarę. Na razie włączę. A może niech jest tutaj. O, tutaj sobie leci. O, tak. O. Leci, leci, będzie flara, będzie flara. Dobra, sobie sześć czterysta. No tak, jak nie puści flary, no to nie będę sobą. Musi być flara, po prostu leci tą samą trasą, to nie ma innego wyjścia. Jest, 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 jest. Minus czwóreczka, może minus piąteczka. Wow. Mam flary, mam flary. Super. Leci coś niżej. Tam. Ciekawe, czy też będzie, będzie flara. Idzie do lwa. I co? Przycina lwa. Flary nie będzie. Ale jakby tak z domu, tak jak te poprzednie dwa, coś wyskoczyło jeszcze, to byłaby na bank flara. Jak widać, nawet pojedyncze przeloty starlinków będą emocjonujące po prostu. Jeżeli da się przewidzieć te flary, kiedy będą, no to będzie można na nie czekać.